Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania przebiegu jednej z największych wojen w dziejach ludzkości, która wstrząsnęła Europą i światem w pierwszych latach trwania XX wieku. Zapraszam serdecznie. Bezpośrednią przyczyną wybuchu I wojny światowej przyjmuje się, że był zamach dokonany w mieście Sarajew na terenie dzisiejszej Bośni i Hercegowiny 28 czerwca 1914 roku. Ofiarą tego zamachu padł austriacki arcyksiążę i następca tronu Austro-Węgier Franciszek Ferdynand z rodu Habsburgów. Sprawcą tego zamachu był pochodzący z Bośni nacjonalista Gavrilo Princip, który zaraz po dokonanym zamachu został aresztowany i skrupulatnie przesłuchany odnośnie tego, kto zlecił mu dokonanie tego zamachu. Szybko się okazało, że Gavrilo Princip współpracował z serbijską organizacją nacjonalistyczną założoną przez serbijskich oficerów wywiadu wojskowego, znaną jako Czarna Ręka. Dokonując zamachu na życie arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, Czarna Ręka starała się osłabić pozycję Austro-Węgier na obszarze Półwyspu Bałkańskiego, aby w ten sposób utorować Serbii drogę do ustanowienia jej hegemonii na obszarze całego tego półwyspu. Jednakże, kiedy prawda na temat tego, kto zlecił zabójstwo arcyksięcia, wyszła na jaw, władze austriackie domagały się całkowitej likwidacji organizacji Czarna Ręka oraz pociągnięcia mocodawców tej organizacji do odpowiedzialności za przeprowadzony zamach. Władze serbijskie stanowczo odrzuciły austriackie żądania, w konsekwencji czego Austro-Węgry oficjalnie wypowiedziały wojnę państwu serbijskiemu. Wydarzenia te rozpoczęły w Europie szereg zdarzeń, które przeszły do historii jako efekt domina z 1914 roku, kiedy to poszczególne państwa europejskie zaczęły wypowiadać sobie nawzajem wojnę w odpowiedzi na wydarzenia, które rozegrały się w Sarajewie w czerwcu 1914 roku. W pierwszej kolejności, jak już wspomniałem, Austro-Węgry w odwecie za śmierć arcyksięcia Franciszka Ferdynanda wypowiedziały wojnę Serbii. Po stronie Serbów opowiedziała się sojusznicza Rosja, która wypowiedziała wojnę Austro-Węgrom. Wówczas to w ramach zawartego Trójprzymierza po stronie Austrii opowiedziały się Niemcy, które wypowiedziały wojnę zarówno Rosji, jak i Serbii. Wówczas to Do życia obudziła się Francja i Wielka Brytania, które w ramach sojuszu Entanty zawartego z Rosją wypowiedziały wojnę najpierw Niemcom, a później Austriakom. W ten oto sposób do końca lata 1914 roku w ten nowy konflikt zaangażowane były prawie wszystkie duże mocarstwa europejskie, które istniały w 1914 roku, w konsekwencji czego prawie cała Europa poszła na kolejną wielką wojnę, jakiej nie widziano od czasów zakończenia wojen napoleońskich. Konflikt ten w tamtym okresie został nazwany właśnie Wielką Wojną, choć współcześni historycy nazywają go Pierwszą Wojną Światową, gdyż miał być to pierwszy konflikt w historii ludzkości, w który zaangażował się niemal cały ówczesny świat i prawie wszystkie wielkie mocarstwa ówczesnego globu. Ze wszystkich mocarstw europejskich, które zaangażowały się w pierwszą wojnę światową, w najtrudniejszym położeniu były Niemcy, które były zmuszone do prowadzenia wojny na dwóch frontach jednocześnie. Na zachodzie przeciwko Francji i Wielkiej Brytanii, na wschodzie przeciwko carskiej Rosji. Aby poradzić sobie z tym problemem, Niemcy zdecydowały się opracować dość śmiały i ryzykowny plan działania. Niemcy wiedzieli, że ze wszystkich państw Entanty to właśnie Rosja będzie potrzebować najwięcej czasu, aby zmobilizować swoją armię do planowanej inwazji na Niemcy. Dlatego władze niemieckie podjęły ryzyko zaatakowania w pierwszej kolejności właśnie mocarstw zachodnich, Francji i Wielkiej Brytanii, aby możliwie jak najszybciej wyeliminować je z gry, by następnie przerzucić swoje wojska na wschód i odeprzeć inwazję ze strony Rosjan. Problem jednak w tym, że granica niemiecko-francuska była bardzo pilnie strzeżona, a sami Francuzi wzdłuż granicy rozlokowali wiele fortów oraz twierdz, które miały stanowić pierwszą linię obrony dla ich kraju. Niemcy wiedzieli, że jeśli będą próbowali przeprowadzać inwazję na Francję od strony granicy niemiecko-francuskiej, to poniosą ogromne straty w ludziach i sprzęcie. Dlatego zamiast tego postanowili uderzyć na Francję od strony neutralnej Belgii. Planowali zająć Belgię, a następnie przez jej kraj przerzucić na teren Francji swoje wojska, które zajmą północną Francję i uniemożliwią z kolei Brytyjczykom przerzucenie na terytorium Francji swoich oddziałów wojskowych, które wesprą Francuzów w ich wojnie z Niemcami. W ten sposób Niemcy błyskawicznie rozprawiliby się z oporem Entanty na zachodzie, by później skupić się na zagrożeniu ze strony Rosji na wschodzie. To właśnie podczas tej ofensywy z 1914 roku Niemcy po raz pierwszy wcielili w życie taktykę tzw. Blitzkriegu. Blitzkrieg to z języka niemieckiego znaczy wojna błyskawiczna.
Był to plan, projekt taktyki wojskowej opracowanej przez niemieckiego generała i teoretyka wojskowego Alfreda von Schlieffena, który zakładał, że dużymi zgrupowaniami wojskowymi Niemcy zajęliby najważniejsze strategicznie twierdze, zakłady przemysłowe oraz miasta przeciwnika, aby w ten sposób szybko i łatwo wyeliminować go z gry i przy minimalnych stratach własnych wygrać całą wojnę. Sam Alfred von Schlieffen nigdy nie dożył dnia, w którym opracowana przez niego taktyka została wcielona w życie, gdyż sam zmarł w 1913 roku. Jednakże już rok później Niemcy w ramach planowanej inwazji na Belgię i Francję po raz pierwszy zastosowali taktykę wojny błyskawicznej. Szybko jednak Niemcy napotkali na poważne komplikacje związane z inwazją zarówno na Belgię, jak i Francję, gdyż opór ze strony samych Belgów okazał się o wiele silniejszy niż pierwotnie zakładali niemieccy dowódcy. I choć Belgia ostatecznie upadła pod naporem Niemców, to jednak armia niemiecka poniosła w trakcie tej kampanii ogromne straty w ludziach i sprzęcie i zanim ich wojska zdążyły wkroczyć na terytorium samej Francji, to na teren państwa francuskiego zdążyły przybyć już posiłki z Wielkiej Brytanii, w konsekwencji czego Niemcy byli zmuszeni podjąć walkę na terytorium samej Francji zarówno z oddziałami francuskimi, jak i brytyjskimi. Pomimo tych komplikacji Niemcy kontynuowali ofensywę na zachód, kierując się w stronę samego Paryża, mając nadzieję, że zajmując francuską stolicę, szybko zmuszą Francuzów do uległości i wycofania się z teatru działań wojennych. Tak jednak się nie stało i na początku września 1914 roku armia niemiecka poniosła druzgocącą klęskę w bitwie nad rzeką Marna, gdzie jej ofensywa całkowicie się załamała. Sami Francuzi, choć ponieśli o wiele większe straty w ludziach, to jednak walczyli na swoim terytorium, dzięki czemu szybciej mogli swoje straty uzupełniać w przeciwieństwie do Niemców, w konsekwencji czego dzięki ofiarności francuskich oraz brytyjskich żołnierzy Paryż został ocalony, a Francja kontynuowała swój udział w działaniach wojennych I wojny światowej, niwecząc plany Niemców o szybkim wygraniu całej tej wojny. Bitwa pod Marną stała się również punktem zwrotnym, który zakończył okres walk manewrowych na froncie zachodnim I wojny światowej i od tego momentu obie strony przeszły do działań wojennych znanych jako wojna pozycyjna, gdy po obu stronach konfliktu zaczęto budować sieć niezwykle rozległych okopów, podziemnych bunkrów oraz schronów otoczonych zasiekami z drutu kolczastego, stanowiskami artyleryjskimi oraz polami minowymi, z których obie strony nieustannie atakowały siebie nawzajem.
Warunki życia w tych okopach były niezwykle trudne i wielu żołnierzy z okresu I wojny światowej porównywali je niemalże do piekła na ziemi, gdzie musieli oni wegetować w niezwykle trudnych warunkach, żywiąc się często resztkami, które docierały do nich z rozciągniętych linii logistycznych i zaopatrzeniowych, a do tego wszystkiego dochodził wszechobecny problem z wilgocią, błotem, chorobami oraz różnymi szkodnikami, takimi jak szczury, wszy albo pchły, które roznosiły wszelkiej maści choroby i zarazki pośród szeregowych żołnierzy, które zabijały ich równie skutecznie co kule przeciwnika. Jeszcze gorzej sytuacja wyglądała na obszarach terenu leżących pomiędzy obiema stronami konfliktu. Skala zniszczeń wojennych, do jakich doprowadziła ta wojna pozycyjna, sprawiła, że ogromne połacia ziemi, które leżały pomiędzy jedną a drugą siecią okopów, zaczęły być określane mianem ziemi niczyjej, czyli ziemi tak bardzo zdewastowanej i wyniszczonej działaniami wojennymi, że praktycznie prawie nic tam nie rosło ani nie żyło, w efekcie czego żadna ze stron nie rościła sobie praw do tych terenów, używając ich wyłącznie jako pól bitew pomiędzy obiema stronami konfliktu. Bardzo często podczas wojen pozycyjnych obie strony szarżowały na siebie nawzajem przez sam środek tej ziemi niczyjej, co pociągało za sobą ogromne straty w ludziach. W konsekwencji czego wojna pozycyjna szybko utknęła w martwym punkcie, a linia frontu przez prawie cały okres trwania walk na froncie zachodnim Wielkiej Wojny przesuwała się tylko o kilka kilometrów w tą albo w drugą stronę, gdyż obie strony konfliktu traciły tysiące żołnierzy tylko po to, by zająć jedną, góra dwie linie okopów przeciwnika, co doprowadziło do tego, że front zachodni I wojny światowej szybko stał się tym najkrwawszym i najbardziej niszczycielskim ze wszystkich frontów Wielkiej Wojny w latach 1914-1918. Oczywiście obie strony konfliktu nieustannie szukały sposobności ku temu, aby przełamać ten impas i ruszyć z planowaną na szerszą skalę ofensywą. Próbowali to zrobić m.in. Niemcy już wiosną 1915 roku, kiedy w okolicach miejscowości Ypres na terenie Belgii, niedaleko granicy z Francją, próbowali przełamać obronę francuskiej armii, zrzucając w tym obszarze ogromne ilości gazu bojowego. W ten oto sposób pod Ypres w roku 1915 doszło do pierwszego dużego ataku z udziałem gazu bojowego.
Konkretnie Niemcy użyli podczas tego ataku tzw. gazu musztardowego, którego barwa przypominała musztardę, ale był on niezwykle toksycznym i zabójczym rodzajem gazu, który szybko doprowadzał do śmierci żołnierzy przeciwnika, a w jeszcze gorszym przypadku doprowadzał ich do trwałego kalectwa, ślepoty i innych poważnych problemów zdrowotnych, z którymi musieli oni borykać się przez resztę swojego życia. Szacuje się, że w wyniku ataku gazowego pod Ypres zginęło ponad 5000 żołnierzy Entanty, lecz ostatecznie Niemcy nie zdołali przełamać obrony Francuzów i Brytyjczyków w rejonie tego miasta. Ostatecznie wszelkie plany, jakie Niemcy wiązali z szybkim zmuszeniem Francji i Wielkiej Brytanii do wycofania się z teatru działań wojennych I wojny światowej, spaliły na panewce. Tym bardziej, kiedy na przełomie lata i jesieni 1914 roku Rosjanie na wschodzie po zmobilizowaniu swoich oddziałów wojskowych rozpoczęli swoją ofensywę na zachód, wdzierając się na terytorium państwa niemieckiego, co zmusiło samych Niemców do przerzucenia części swoich oddziałów z frontu zachodniego na wschodni, aby odeprzeć rosyjską inwazję. W ten oto sposób spełnił się najgorszy koszmar niemieckiej generalicji, kiedy niemiecka armia została zmuszona do prowadzenia jednocześnie walk na wschodzie, jak i na zachodzie, co miało daleko idące konsekwencje dla całego państwa niemieckiego pod koniec I wojny światowej. Jednakże o tym, jak przebiegały dalsze działania wojenne Wielkiej Wojny, nie tylko na froncie zachodnim, ale również wschodnim, będziemy mówić sobie dopiero w następnych odcinkach. A na razie, przechodząc do podsumowania, z dzisiejszej lekcji należy pytać o tym, że bezpośrednią przyczyną wybuchu I wojny światowej był zamach dokonany na życie arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, następcę tronu Austro-Węgier w mieście Sarajew na terenie dzisiejszej Bośni i Hercegowiny. Zamachu dokonał bośniacki nacjonalista Gavrilo Princip, działający na zlecenie serbijskiej organizacji nacjonalistycznej Czarna Ręka. W odpowiedzi na ten zamach Austro-Węgry wypowiedziały wojnę Serbii, co wywołało tzw. efekt domina, gdy w całej Europie poszczególne mocarstwa zaczęły wypowiadać sobie nawzajem wojnę, co rozpoczęło tym samym I wojnę światową. W pierwszej kolejności Austria wypowiedziała wojnę Serbii. Po stronie Serbów opowiedziała się Rosja, która wypowiedziała wojnę Austrii oraz Niemcom. W odpowiedzi Niemcy wypowiedziały wojnę Rosji oraz Serbii, by na koniec do wojny przeciwko Niemcom u boku Rosji przystąpiły Francja i Wielka Brytania, które wypowiedziały wojnę Niemcom i Austriakom. Jako pierwsze uderzyły Niemcy, które realizując taktykę Blitzkriegu, tzw. Wojny błyskawicznej opracowanej przez generała Alfreda von Schlieffena, zaatakowały Belgię i Francję, aby wyeliminować je z działań wojennych i by później skupić się na walce z Rosjanami na wschodzie. Jednakże zażarty opór Belgów i klęska pod Marną we wrześniu 1914 roku w starciu z Francją załamała niemiecką ofensywę, kończąc wojnę manewrową na froncie zachodnim i rozpoczynając wojnę pozycyjną. Niemcy próbowali przełamać impas wiosną 1915 roku, dokonując ataku gazowego na francuskie pozycje pod miastem Ypres. Było to pierwszy i największy atak gazowy przeprowadzony podczas I wojny światowej. Mimo tego ataku Niemcy nie przełamali obrony państw Entanty, które wciąż silnie utrzymywały swoje pozycje. W międzyczasie swoją ofensywę na wschodzie rozpoczęła carska Rosja, co zmusiło Niemców do przerzucenia części swoich wojsk na wschód i rozpoczęcia walki ze swoimi wrogami na dwóch frontach jednocześnie, co miało daleko idące konsekwencje dla Niemców w okresie działań wojennych I wojny światowej. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.